Dzisiaj przenosimy się w świat na pewno bardzo apetyczny, na pewno bardzo kuszący, ale świat pełen pułapek. Szczególnie, że chodzi o dzieci i ich wybory żywieniowe. No bo przecież batoniki, chipsy czy napoje gazowane to ulubione wybory wielu młodych ludzi. Jakie to kształtuje nawyki i co jest dobre, a co złe? Co jest słodką rzeczywistością, a co gorzką prawdą w tym temacie? O tym porozmawiam już z moim dzisiejszym gościem, czyli panią Elżbietą Gmurczyk, dietetykiem, ale dietetykiem, który pracuje z dziećmi między innymi.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Elu, zaczniemy od tematu, czym tak naprawdę jest przekąska. Niech to będzie dobra definicja, element budowania tego, o czym chcemy rozmawiać później. Piękne przekąski przygotowano tutaj. Dlaczego mnie się dostało te zdrowe i aktywność fizyczną jako sugestię, nie wiem, ale się domyślam. Natomiast możemy tutaj na tych przykładach już wskazać pewne elementy przekąski.
Tak, to jest bardzo ważne, żeby zdefiniować przekąskę, bo wszyscy ją rozumiemy, w większości rozumiemy ją jako coś, po co w każdym momencie chcielibyśmy, moglibyśmy sięgnąć i zastanawiamy się później, czy ona dobrze, czy źle wpływa na nasze zdrowie. Tymczasem przekąskę w zdrowym odżywianiu powinniśmy rozumieć jako jeden z posiłków. Posiłek mniejszy, ale sycący i wysokowartościowy, który przeplata główne posiłki w ciągu naszego dnia, w ciągu dnia naszych dzieci. Bo w zdrowym odżywianiu powinny być trzy główne posiłki, śniadanie, obiad i kolacja oraz jedna albo dwie właśnie przekąski, czyli takie mniejsze posiłki w trakcie.
Co powodują takie szybkie, niezdrowe przekąski?
Mogą powodować nadmierną masę ciała u dzieci, może również powodować niedowagę, jeżeli dieta dziecka będzie bazowała na licznych, ale drobnych przekąskach, niezdrowych na przykład, natomiast dziecko przez to będzie rezygnowało z bardziej zdrowych posiłków. Niezdrowe przekąski mogą również powodować podwyższony poziom cukru we krwi, podwyższony poziom insuliny, cholesterolu czy trójglicerydów. To wszystko może prowadzić do chorób, zmiany nastrojów, generalnie pogorszenie kondycji, czy to umysłowej, czy to fizycznej, czy to emocjonalnej.
Zmiany nastrojów?
No i to, co myślę ważne, na przykład w przypadku młodzieży, to pogorszenie jakości cery, skóry.
Czym zastąpić takie niezdrowe przekąski?
Niezdrowe przekąski tak naprawdę powinny zostać zastąpione takimi odpowiednikami jak warzywa, owoce, orzechy i nasiona oraz pełnoziarniste produkty zbożowe, a także wszystko to, co da się przygotować z tych wymienionych.
Dla mnie brzmi pysznie, ale nie brzmi pysznie dla mnie jako nastolatka, który nie cierpił warzyw, nie lubiał owoców. Jak przekonać nastolatka czy po prostu dziecko do jedzenia zdrowych posiłków?
Przede wszystkim własnym przykładem, czyli to, co będzie robił rodzic w domu, to jest szansa, że zacznie powielać również dziecko. Także nie kupujemy niezdrowych przekąsek, nie posiadamy ich w domu, a na to miejsce ewentualnie nieduże ilości zdrowszych odpowiedników, żeby w razie już sytuacji kryzysowej właśnie po taką rzecz dziecko mogło sięgnąć. No i zachęcanie dzieci do jedzenia tych właśnie zdrowych przekąsek w jakiejś takiej ciekawej formie koktajlów, smoothie, placuszków na wytrawnie, sałatek owocowych z dodatkiem orzechów i różnych tego typu przysmaków.
To już ostatnia kwestia, bo mam wrażenie, że wielu rodzicom oglądającym ten materiał zapaliła się lampka. Ja nie mam czasu zrobić sobie jedzenia, a muszę świecić przykładem, a do tego musiałbym znaleźć czas, żeby jeszcze znaleźć czas, żeby przygotować posiłek dla dziecka do szkoły, po powrocie ze szkoły. Ma Pani na to jakąś radę, żeby...
To znaczy, po pierwsze, tutaj nie chodzi o to, żeby to było wiele różnych posiłków, prawda? Jeżeli nie mamy czasu przygotować sobie, nie przygotujemy sobie, nie przygotujemy dziecku, ale możemy może wspólnie przygotować dla nas obojga, prawda? To jest jedna sprawa. Możemy zaangażować dziecko w przygotowanie, to starsze dziecko w przygotowanie takiego posiłku, prawda? Zachęcając do może jakichś takich właśnie zdrowszych, fajniejszych, ciekawszych rozwiązań, jak te smoothie, czy koktajle, czy innego rodzaju wypieki, prawda? Złożone ze zdrowych składników. Więc to natomiast też fajnie byłoby nie traktować tego naszego zdrowego jedzenia na co dzień jako coś, co musi angażować ogromne siły. Najzwyczajniejsze w świecie składniki jak jogurt, płatki owsiane, orzechy i owoce, to już jest bardzo zdrowy posiłek, prawda? Coś takiego można zjeść na drugie śniadanie. Kanapki z ciemnego, dobrej jakości pieczywa ze zdrowymi dodatkami. To znowu jest coś bardzo prostego. Posiłki, które możemy przygotować poprzedniego dnia na dziś, nawet na rano na śniadanie, prawda? Właśnie zmiksowany koktajl, który czeka tylko na wypicie, na wyjęcie z lodówki i wypicie z rana. Więc tutaj można też skupić się na po prostu prostszych rozwiązaniach, niż by się mogło wydawać.
Rozwiązania prostsze niż się wydają, monitorowanie tego, ile się je, regularność to takie najważniejsze kwestie, no i chyba najważniejsza, którą ja tutaj z tej rozmowy wyniosłem, to jest to, że przykład idzie z góry, no i po prostu w dużej mierze dzieci są naszą kalką, nie tylko jeżeli chodzi o zachowanie, ale także nawyki żywieniowe. Miejmy to w głowie, mając na uwadze zdrowie naszych najmłodszych.